Hej, siema, witam was dzisiaj w takim wieczornym filmiku. Dzisiaj planuję fajny wieczór i chciałam też nagrać film na YouTube'a, ale stwierdziłam, że dlaczego by nie nagrać film o właśnie tym wieczorze. Dobra, to tak, co pierwsze robimy? Mam dzisiaj tłuste włosy, jak widzicie, więc trzeba iść pod prychol. W końcu się umyję. Śmierdziel Cornelia wkracza. Dobra, już ogólnie jestem pod prysznicem i będę się myć. W ogóle mam fajnie. I ten. Będę się myć. Dobra, ja już właśnie wyszłam z prysznica i idę się ubierać. Już jestem ubrana, idę do pokoju. Dobra, włączę sobie komputer i będę sobie oglądać filmy. Ja w ogóle jestem miłośnikiem filmów, ja bardzo lubię oglądać filmy, lubię bardzo tworzyć filmy i no. O, to są właśnie skarpetki takie fajne, dostałam od pani Milenki. Nie mów mi! I taka świnka. Jak mam żryć? To daje wiele do myślenia. Założę sobie ja. Dobra, robię sobie kolację. Nie wiem, co bym sobie tutaj mogła zrobić, ale ogólnie kupiłam sobie budyń waniliowy, chociaż najlepszy jest śmietankowy moim zdaniem. Czekoladowy też jest spoko, a waniliowy taki. Kaszka mam na smak truskawkowy, jeszcze była malinowa i waniliowa. Dobra, chyba sobie dzisiaj kaszkę zrobię. Ale nie wiem, bo może coś będzie w lodówce dobrego, co bym sobie mogła po prostu zjeść, tak wiecie. O kurde, ale ja kocham oliwki. Ja wam powiem, ja kocham oliwki. To jest moje ulubione warzywo. A moim ulubionym owocem jest mango. Ja wszystko mam z mango. Na przykład maseczki do włosów. Wszystko z mango mam. Po prostu wszystko z mango. Ja kocham mango. Ej, wiecie co ja też kocham? Taka pasta z awokado guacamole. Mniam! O, ja lubię takie szynki z indyka, takie galaretki. Hobby. Dobra, no wiele rzeczy lubię, ale dzisiaj na kolację zjem sokoliki dla dzieci, kiełbaski. W sensie na zimno sobie je zjem, bo mi się nie chce je gotować, bo jestem leniwa. O my g! To mają być kiełbaski dla dzieci! O my g. Sorry, nie potrafię normalnie jeść. Są takie dobre orzeszki. Orzechy w karmelu. Polecam. Cornelia. Dobra, gotuję wodę w czajniku. I gotuje się woda w czajniku. Ale sobie w tym czasie zjem drugą kiełbaskę. Kocham taką szynę. Uwielbiam.
Dobra. Sypujemy. Bierzemy łyżeczkę. Tak. I wlewamy tak na oko, żeby... Na razie mało wlewamy, żeby czaić, o co chodzi, żeby po prostu tego nie przelać, że tak powiem. No bo jakby ta woda się zbiera u góry, bo to trzeba jakby połączyć razem z tą kaszką, co nie? Bo to jest jakby taka różowa woda teraz, nie? Czaicie bazę. Więc to trzeba wymieszać z tą kaszką. No, ona jest jakby taka niewymieszana z tym. Więc to trzeba się tym zająć. Oj, kaszka już gotowa. Widzicie, jakie fajne. Ja lubię taką konsystencję. Można sobie oczywiście więcej wody dać, wtedy będzie inna. Tu mam też taką drożdżówkę z budyniu i sobie zjem. Jest 21:34. Będę sobie jeść kolacyjkę. Jeszcze sobie do tej kaszki mannej tam dorzuciłam tych orzechów karmelowych. Matko boska, jaka się niezdrowo odżywiam. I sobie będę jeść tą bułkę i oglądać filmy, ale najpierw przed oglądaniem filmu zmontuję ten filmik. To był taki krótki daily vlog i w ogóle trochę bezsensowny, ale no mówcie, czy chcecie więcej takich rzeczy i jak się mogłabym się postarać i nagrać taki po prostu fajny daily vlog, taki wiecie, taki wow, taki matko, dzień po prostu marzeń, co nie? Jak chcecie daily vlogów, no to napiszcie w komentarzach, w komentarzu. I no i będę sobie tu oglądać filmy i papaszki.